O czym pisaliśmy? O wszystkim. O gotowaniu, o różnych, przeróżnych sprawach. I o miłości też.
A co o miłości?
O, że on mnie kocha.
Wyobraźcie sobie taką sytuację, że pisze do was Michał Szpak. Na początku jest bardzo miły, piszecie o gotowaniu, o miłości, o muzyce, ale potem nagle wspomniany Michał Szpak chce od was pieniądze i karty podarunkowe. Najpierw na małe kwoty, ale potem na bardzo duże kwoty. Takiemu oszustwu uległa 80-letnia mieszkanka Szczecina. Na początek, gdyby mogła Pani opisać, jak ta cała sytuacja się rozpoczęła, jak Pani nawiązała kontakt z tym, jak się okazało, no, nieprawdziwym Michałem Szpakiem.
Na Facebooku, przeglądając profile, natrafiłam na jego zdjęcie i tam jakiś komentarz, a to zdjęcie było jakieś takie i napisałam, że to jest po prostu fuj. Aha, jęzor wywalony był. No i tak się zaczęło. Ja to później o tym zapomniałam i on później odezwał się do mnie, no i tak się zaczęło.
I co Pani pisał w pierwszych wiadomościach?
Ale takie o gotowaniu, o tym, jak tworzy, śpiewa. I to wszystko.
Czy on jakoś się do Pani zwracał, nazywał Panią swoją fanką?
Czy w jakiś Tak, tak. Tak, fanką, kochanie. No i tak to poszło. Dałam się nabrać i tyle.
Pani była przekonana, że pisze z Michałem Szpakiem. Jak on się uwiarygadniał jako postać?
Wie pan co, z tego co później oglądałam w telewizji, to tak, akurat pasował mi. Do tych wszystkich jego komentarzy, do tego, co do mnie pisał, to mi pasowało, że to jest naprawdę Michał Szpak.
A nie miała Pani podejrzeń, że dlaczego Michał Szpak może chcieć od Pani pieniądze?
No właśnie, o tym nie pomyślałam. Uczciwie do tego podeszłam.
Pani detektyw, na Pani stoliku widzimy karty upominkowe, karty podarunkowe, które, rozumiem, nasza bohaterka miała przekazać Michałowi Szpakowi. W cudzysłowie oczywiście.
Dokładnie tak. Na oficjalnym profilu Michała Szpaka moja klientka pod jednym ze zdjęć wpisała komentarz. Na ten komentarz odpowiedział Michał Szpak, natomiast nie był już to ten oficjalny, a osoba, która się pod niego podszywała z konta fałszywego.
Na to niestety moja klientka nie zwróciła uwagi, że konto nie posiada autoryzacji i rozpoczęła się trwająca wiele miesięcy korespondencja, która niestety zakończyła się stratą ponad 90 tysięcy złotych.
Tylko że to nie jest takie przelanie całościowo od razu kwoty, co bardzo często się zdarza w takich sytuacjach, tylko bardzo niestandardowa metoda oszustów, bo trzeba przyznać, że ja się wcześniej z takim czymś nie spotkałem.
To trwało. Ja już się spotkałam z taką metodą, bo łatwiej jest od kogoś uzyskiwać mniejsze kwoty, a częściej, niż jedną dużą kwotę jednorazowo. Różne są metody oszustw. Trzeba pamiętać, że to są wysoko wyspecjalizowane grupy przestępcze, daleko wyedukowane pod kątem wywierania wpływu, manipulacji i na tym właśnie ci oszuści żerują i szukają coraz to nowych ofiar.
I to były, rozumiem, takie karty, gdzie jak w ogóle on prosił o pieniądze? Jak ten oszust podający się za artystę prosił panią o kolejne rzeczy? Bo wyobrażam sobie, że jeżeli tych transakcji było naprawdę dużo, no to w pewnym momencie no, musiała być pani zdziwiona całą sytuacją.
O tak, już od października to już walczyłam, że nie będę wysyłała, no ale to było w formie pożyczki. Wysyłałam i on miał mi oddać pieniądze, bo akurat gdzieś mu tam konto zablokowali. No takie różne bzdury, że się nie trzymały prawdy.
Jak już się pojawiła pierwsza lampka, że to faktycznie nie jest Michał Szpak, to ci oszuści jeszcze bardziej intensyfikują swoje działania, tak żeby przekonać swoją ofiarę do własnych racji. Powiem panu może nie konkretnie o tym przypadku, ale na czym ogólnie ci oszuści bazują. Oni często wyszukują osób samotnych, z którymi bardzo długo korespondują. Te osoby samotne bardzo często po prostu przez to, że mają osobę, która poświęca im czas, wieczór, ranek, ufają tej osobie i dochodzi do tego, że faktycznie ulegają i przelewają środki finansowe. Tutaj mamy do czynienia z sytuacją, że to były częste przelewy, ale w małych wysokościach, bo takie często kwoty jest dużo łatwiej od ofiar wydobyć. Moja klientka w większości kupowała karty podarunkowe i przekazywała kody do tych kart, natomiast na około 34 tysiące złotych również były wykonane przelewy w kwotach między 3 a 4 tysiące, także gotówkowo przelewy również były w tej sprawie wykonywane.
Podczas naszych rozmów to były cały czas prośby, ale wyślij karty. Niespecjalnie chciał rozmawiać.
O co pani go pytała na przykład? Bo wyobrażam sobie, że napisać z Michałem Szpakiem to jest fajna sprawa.
No, oczywiście, że tak, że fajna. Gdybym tak nie uważała, to nie pisałabym wcale. Tym bardziej, że lubię jego śpiew, jego wokal. O czym pisaliśmy? O wszystkim. O gotowaniu, o różnych, przeróżnych sprawach. I o miłości też.
A co o miłości?
O, że on mnie kocha.
Dała się pani oszukać.
Dałam. Tak.
I co pani o tym wszystkim teraz myśli?
Że zrobię wszystko, żeby nikt już więcej nie został oszukany. Żadna dziewczyna, młoda czy stara, czy starsza, nie dostała tak po tyłku jak ja.
Michał Szpak, fikcyjny Michał Szpak, ciągle argumentował to, że on te pieniądze chce oddać, że ma po prostu chwilowe problemy finansowe. W międzyczasie z innych kont odzywali się fikcyjni menedżerowie Michała Szpaka, którzy potwierdzali, że faktycznie Michał ma chwilowe problemy finansowe, ale za chwileczkę wszystko będzie w porządku i te pieniądze zostaną zwrócone.
Ale rozumiem, że to później też było tak, że kiedy klientka się zorientowała, że to nie jest Michał Szpak, to próbowała te pieniądze odzyskać w jakiś sposób.
Dokładnie tak. Jak już zapaliła się czerwona lampka i moja klientka domyślała się, że nie pisze z Michałem Szpakiem, piosenkarzem, to zażądała zwrotu określonej kwoty, którą wcześniej przelała w tych kartach podarunkowych. Natomiast oszuści bazują na tym, że warunkują oddanie pieniędzmi wykonaniem kolejnego przelewu. I tutaj powinna też się zapalić kolejna czerwona lampka osobom w podobnej sytuacji, bo bardzo często występuje właśnie taki czynnik, że oddam Ci 40 tysięcy, ale potrzebuję na przykład na odblokowanie konta 2000. I taka ofiara, mając tutaj na uwadze zwrot 40 tysięcy złotych kosztem dwóch, decyduje się na przelanie kolejnych 2000.
Ostatnie pytanie. Nie powiedziała pani rodzinie?
I nie powiem. Tym bardziej, że Jezu, wywaliliby mnie z domu.
Może nam się wydawać, że to jest niemożliwe dać się oszukać na Michała Szpaka, albo wcześniej parę miesięcy temu jedna z fanek Mroza była przekonana, że pisze z Mrozem i też mu przelewała pieniądze.
Panie redaktorze, takich spraw jest dużo więcej. Problem w tego typu przypadkach jest taki, że te osoby nie chcą o tym mówić, tym bardziej większy ukłon w stronę klientki, która zdecydowała się na nagłośnienie tego tematu, bo prawda jest taka, że takich oszustw jest dużo więcej. Problem w tym, że te osoby często z uwagi na wstyd albo przed opiniami członków rodziny po prostu nie chcą bądź boją się o tym mówić.
Sprawa oszustwa na Michała Szpaka została umorzona przez prokuraturę, ale detektyw Małgorzata Marczulewska zapowiada działanie, które ma na celu wznowienie śledztwa w tej sprawie, bo tutaj ewidentnie doszło do oszustwa. W tym miejscu także apelujemy do młodszych widzów portalu wszczecinie.pl. Rozmawiajcie ze swoimi rodzicami, rozmawiajcie ze swoimi dziadkami, bo tak naprawdę każdy senior mógłby być bohaterem tej smutnej i bardzo kosztownej historii.